Ależ to takie fajne, tak podąża. Wiedzieliście w ogóle, że to jest oczko? Ja nie wiedziałem. W każdym razie, witam was wszystkich z tej strony Floxy, a to kolejny odcinek z tej jakże przepięknej gry, którą nazywamy Slime Rancher. No i no. Ja wcale nie byłem przed chwilą gałganem, który zapomniał włączyć nagrywania i nie gadałem do siebie przez jakieś 5 minut. Ale ogólnie to tutaj odblokowaliśmy chyba jakieś questy czy coś takiego. I to jest oto coś. O, i to jest to coś, takie to. O, i ja muszę jej dać to. I ona mi w zamian da to. O, to nie wiem, co to jest. Ale to wygląda fajnie. W każdym razie odblokowała mi się maszyna do robienia questów. Jeszcze kupiłem kurczakownię. Śpimy się do ranka. I wyruszymy w questa, bo dziś chciałbym zdobyć albo Heartbeat, albo Stony Hen i zobaczyć, co one zrobią z moimi szlamusiami. Tutaj jest taki biedny Rustro w kącie ustawiony. Nie wiem kompletnie, czemu on się nie rusza, ale okej. No was już nie podniosę, ale w sumie mogę zrobić... O. Jedzcie. Nie wiem, czy ja te kurczaki mam jakoś karmić, czy coś, ale... Mogę cię karmić? Nie. Słabo. <laughs> Lorciki. No, gdzie uciekasz? Tutaj, wracaj się. Tutaj jest chyba coś do zbierania plortów. Plort kolektor. O, to chcę bardzo, bo one biją i są niegrzeczne. Niemiłe, złe, okropne. Automatization. Kumacie. Czacza. No, sio. Wracaj się. Nie uciekaj. Nikt ci nie pozwolił tu uciekać. Oddaj to. Nie bij mnie. Sio. Dobra. Sprzedamy sobie plorciki i zobaczymy, ile zarobimy z tego. O, te podrożały. Wcześniej były za 25. O, fajnie. Stać mnie na plort kolektor. I nie wiem, czy sobie nie kupić jetpacka. Czy może plort kolektor? Chyba plort kolektor.
One są okrutne. Te stworzenia dziwne. O, dam im tutaj marchawków dużo. Niech cieszą japę. O, o! Mniam, dobra, niech to się tam zbiera. A my idziemy na wyprawę i szukamy sobie heartbeatów albo tych kamiennych kuciaków. Bam, ba, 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 ba. Co ty jesteś? Co ty jesteś? Halo, co ty jesteś? Co to? Może mogę ci dać to, bo ty jesteś kot? Nie! Chciałem wiedzieć, czym ty jesteś. Hen, hen. Zjedz to. A ty? Ho, ho, bratku, lecisz. Tak, efekty dźwiękowe z Floxym polecam bardzo serdecznie. Ja nie jestem pewien, ale chyba tamto coś to ja muszę nakarmić. Tak okrutnie. To coś bardzo głośno się darło. I zostało pożarte. Dash Boots. O! Sprawia, że mniej zużywam energii. Słodziaśnie. O, lustro. Może tu jest jakiś kuciak, którego ja potrzebuję? No nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Gdzie ty jesteś? Bum. Uratowałem was. Dziękujcie mi i chwalcie mnie jako swojego zbawcę. Tutaj nie wiem, czy byłem. O, Cuberry. Nie wiem, co to jest. Na razie tego nie potrzebuję. I do not care. A, tam jest zablokowane. Co my tu mamy? Boom. O, co to? O, to jest ten Stony Hen. Smacznie. Sobie to wsadzę wszystko do tego. I... O! To jest kolejny Gordo. On żre tylko mięso. O! Od razu sobie przetestuję, co to robi. Fajnie w sumie. Ja podziękuję panom. Ja sobie od was szybko tutaj ucieknę. Dość przytomnie. Kolejny lustro, jak smacznie. Jakże smakowicie. Chodźcie tu, kurczęta wy moje.
Gdak, gdak, czy coś. Nie wiem. Kukuryku. Madagdaka. Jezu, ale ja mam suche żarty dzisiaj. Pam, para, pa, pam, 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 para, pa, pam. Moment. Jeszcze. No, mordko. Powiem ci tak. Na koniec świata. Jeszcze dalej. No to ty. O. Ten poleciał nawet daleko, spoko. Może być. Wierzę, że mu się uda jego mega ważna ekspedycja. A ja w międzyczasie tutaj wezmę od tych gałganków, to wsadzę tu i zobaczę, co to robi. Albo i nie zobaczę, nie wiem. Apparently nie, to może niech się to porobi. From Victor Humphries. Mniam. No chodź tu, wracaj tu, gamoniu jeden. No tu was być 5 i koniec, kropka. Smacznie. Po 3 plorciory. Plorciszony. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Dobra, mnie nie stać chyba na tą siatę. Sad. Ja może spróbuję nakarmić tego Gordziusia? Marchawek już więcej nie podniesę. O wiem, wezmę sobie plorciki. Zgarnę je sobie. Z was zrobię kosmonautów or whatever. Ale to zaraz. Dobra, wy mnie nie interesujecie. Lećcie. I to tyle jedzonka chyba? Nie wiem. Apparently. Dodatkowe coiny. Pieniążki, whatever.
Gdzieś tu słyszałem, o, tu jest plorcisz. Plorcisła. Okej. To było dość ciekawe. Mam nadzieję, że teraz już powinno audio brzmieć w miarę okej. Nie wiem. Chyba nie mnie to oceniać, ale... O, hello. W nagrodę, że się zrespiłeś, to cię nakarmię. Cię nakarmię tobą jego. Ty tutaj wracaj. O! O! Coś się dzieje. Co to? Jakiś klucyk. O. Stonehenge. Stonehen. Stonihen. Smacznie to wszystko brzmi. Idę, I guess? Czy coś? Dobra, może jednak kupię sobie jetpack. Brzmi dość mądrze. Chyba. Co ja mogę zrobić z tym kluczem? Tam chyba coś było, nie wiem. Ej, ale to fajnie wygląda. Gdzie ja to mogę użyć? Tutaj chyba były jakieś drzwi i tu. Whatever. Sprawdzimy. Ale to zaraz. Gdzie go jesz? Ty morderco. Jest to, że mam pełny ekwipunek i nie mogę wziąć twojego plorta. Ty lecisz tu? A wy z wami nie wiem co. O. Plorcisze mi daliście. Bardzo dobrze. Grzeczne, grzeczne, grzeczne żyjątka. Bum, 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 bum. O, jak to fajnie przyspiesza! O, równo 700. Ha? Lol. Może to sprawi, że oni nie będą wyskakiwać? Jak głupki? Mam nadzieję? Okej. To ja pójdę szukać jakichś drzwi, apparently? Tylko gdzie one mogą... Na prawo chyba pójdę? Brzmi sensownie. Moment. Boom.
Tutaj? To tędy? Wygląda na to, że possibly. O, jaki słodziak. Albo i nie. No ja nie wiem. Pogubiłem się. Przyda mi się jakiś upgrade kupić. No, przeżyły. Oj, znaczy jak dobrze przeżyły. Uff, nie zabiłem ani jednego. Kurczę. <clears throat> A ten już żre, no co za świnia. Nie nażarta. Wiem, jestem bardzo miły dla tych szlamusiów. Plorci sławy zawsze są mile widziane, a ty? To było niemiłe. A wąt. To... A, ta, to już czytałem. Nie, wy jesteście niemili. Ja wam podziękuję. Pa, pa. Bye. O, to chyba tu. Jednak. Znaczy, chyba. Indigo Quarry. Jej. Zawsze byłem najszczęśliwszy, gdy byłem w mej samotności. Miejsca jak taki stary kamieniołom naprawdę mi odpowiadały. Miłe, ciche i w większości puste. A więc pomyślałem, że życie na tej planecie bardzo by mi odpowiadało. I cóż by się spodziewać? Przebyłem całą tą drogę i pierwsza osoba, którą widzę, no cóż, zmieniła sposób, w jaki patrzę na rzeczy. Chyba. Cisza już nie była taka dobra. Polubiłem jej śmiech. H. Romantycznie. Zakochał się, o mój Boże. O! O, a co to? Mięsko. Okej. Okej, ja was zbieram, elo.
Dobra, mam was 5. Elo. A pójdę sobie gdzieś... Nie wiem, tutaj poeksploruję czy coś? Tutaj jest, o, kolejny gordo. Chyba je tylko warzywka, nie? Bo te kamienie, te skamieniałe gałgany to są... Uuu, jaskinie. Co to? Jakiś domek? Ok. Te kamieniowate, takie te, to one chyba są wege. Co to? Promieniowanie omygy. Jak fajnie. Veggie. Dobra, może nie sprawię, że tutaj... W sumie jeden mi starczy. F1 Slimepedia? O. No skoro tak. Oka Oka. Briarchen. Nie wiem, jak wygląda ani jedno, ani drugie, ale... Co to? Karot. To są jeszcze jakieś wodne szlamusie, nie wiem, nie mam... Tam był jakiś upgrade do wody, to na razie nie będę próbować. Co to jest? O! Heartbeat. Tego potrzebowałem. Boom. No to super. Kurak? A, przecież go wywaliłem, no to może. Co to? Oka, oka. Nie! Dobra, wezmę jeszcze ich kilka. Już myślałem, że on to zjada. Okej, znalazłem wszystko, co chciałem, I guess. Spoko. Nie no, luzik. W sumie to ja zabiorę może większości was, czy coś? Wezmę sobie jeszcze jednego. O, ale to fajnie wygląda. Ale was tu jest za dużo. Mi się to nie podoba. Ja was tu zostawię kilka i będziemy wszyscy happy. To ja go nakarmię jednym mięskiem i to tyle? Widzimy się na farmie, I guess? Okidoki jestem. Mogę sobie tutaj remove crops. O, fajnie. To?
A z tym nie wiem, co zrobić. O! O, stonicik! O mój Boże, ale słodkie. O, tu nie ma... Dobra, Jezu! Drogie trochę, ale spoko. Także mam te rad slimy. Chyba pewnej takiej Marii, która była Polką, nie Francuską. No, Starmail. Casey Haibia, bla bla bla, kaktus dla od ciebie. Baba, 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 I don't care. Wiktor Humphries. Professional Slime Rancher. Naukowiec, omyg i amatorski muzyk. Fajnie. Niezbyt interesujące. Ale okej. Give me this i give me... A. Może najpierw... O! O, dostałem achievementa. Smacznie. Sprzedaję sobie plorcisze i zasadzę może to, albo wezmę ich. Czy coś? Nie wiem. Oni będą tu. O. W tym koralu. To byłoby bardziej profitable, mi się wydaje. Bum. I ty tu siedź, nie? Chilluj bombę, bratku. A ja zobaczę, co to robi. Może. Któryś z was jest zainteresowany. O! Co to dało? I... O! O! O, jak fajnie, dał tego więcej. Mniam.
I kierze to sprzedam? I tamto? I może będzie mnie na coś fajnego stać? Maybe? O, tu, leć. Ej, blisko było. Możesz wychillować? Bratku. Trafię. Tym razem trafię. Blisko było. Bardzo blisko. Ej, co one tak spadły? Ej, ale lamerskie. O! Te wyglądają mega fajnie. Mogę to skądś zebrać? Fajnie by było w sumie. Nie wiem, nie wiem, ale wiem, że dowiemy się tego wszystkiego dopiero w następnym odcinku. Muhaha. Ale najpierw nie wiem, to. Bum. Zjedz to. Zjedz tego plorta. Dobra, szybko tu zaczynam dostawać, nie wiem, raka. To tak okrutnie brzmi. Siema. O! Elderhen. Zjedzcie se. Sprzedamy te plorcisze. I zobaczymy, ile zarobiliśmy. Jesteśmy super rich.
Jako już wy jesteście jacyś chorzy, to na razie w sumie... A, na razie w sumie, żebyście nie uciekli. Na wszelki wypadek. Wybuchacie, jesteście jakieś dziwne cuśki, więc tak będzie lepiej. Wam tu dam marchawki. I cóż no, to by było na tyle. Troszeczkę długi ten odcinek, ale mam nadzieję, że obejrzeliście całość. Jeśli spodobał wam się, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie widzieć więcej moich filmików i być na bieżąco, zostawcie subika, najlepiej z dzwoneczkiem. Nie zmuszam. I co, no dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.